Siema widzowie, witajcie na moim drugim filmie. Yy, tak, tamten był ze Standoffa dwa, a teraz jest Granny, tak jak obiecałem, bo wybraliście ten Granny. Yy, no, zagłosowaliśmy i dziękuję wam, bo lubię Granny. Yy, będziemy grać. I teraz umówmy się tak, jak ten film będzie miał pięćdziesiąt lajków i jak na moim kanale będzie dwieście subów, to robię ten Halloween, bo tu jest Halloween, Christmas, e, bałwanek e, i Nightmare. Tylko, o Jezu, dobra. Teraz robię zwykłe, ale jak mówiłem, to zrobię wtedy. E, teraz zaczynamy. Robię to na tym kanale, dlatego że na drugim kanale nikt mnie nie ogląda. W ogóle mam tam zero subskrypcji, to więc dlatego zasubskrybujcie. Proszę, nie zmuszam, ale zasubskrybujcie, będzie mi bardzo fajnie. I fajnie byli, byłoby, jakbyście zasubskrybowali ten kanał. Byłoby mi bardzo miło. To więc teraz zaczynamy. No. O, i na początku mamy książeczkę, więc nic złego. No, na osiemset subów to ja pokazuję twarz na osiemset subów. No, pokażę wam. I chyba na shorcie, chyba na wideo, tak. Zrobię jakieś wideo, no i ten. E, jeśli niektórzy będą mm, wiedzieć, czego nie wiedzieć, co to za kanał ten drugi, powiem, jak on będzie się nazywać. O, już się nazywa. On się nazywa Game Hater X dwa. Sorry, że tak mówię powoli, po prostu jestem przyzwyczajony do gadania szybko. Ja gadam szybko, bo no jestem już tak przyzwyczajony i nie mogę się od tego odzwyczaić. No, a jakby to ja gadam albo powoli, albo szybko, to nie robię te tego specjalnie, tylko dlatego, że no już tak jest. O Jezu, się wystraszyłem, ale blisko było. Dobra. Mamy już sto czterdzieści siedem subów, za co wam bardzo dziękuję. Tak trzymać, po prostu genialnie. No. Bardzo wam dziękuję za te suby. Wbijamy na dwieście subów. Już jest po Halloween, ale nie szkodzi to girlsów. Ten odcinek z Halloween, jak i mówiłem. Siema, babko. Nie wiem, Dlaczego? Ale ten tryb zwykły, tam, tam gdzie babka i bez niczego, to u mnie jest po prostu najłatwiejszy do przejścia. Dla mnie tak jest. Dobra, czekamy na babkę. Gdzie jest babka? Gdzie jest babka? Babka, babka. Dobra. Ej, co jest? Widzieliście, jak ona wystartowała? Ej, co jest? <laughs> Możecie zwolnić ten moment. Cześć, Blue. Mój piesek tutaj jest. Ale ona szybko. Dobra, możecie zwolnić ten moment, ale jak szybko wystartowało. Dobra, idź stąd. Ach, ty babka. Um, po co ja to zrobiłem? Dobra, uciekamy. Czekaj, na babkę. Chyba uciekniemy autem, bo to jest najłatwiej. Zablokujemy babkę. Czy tu babeczka? Babeczka już nie ma. Dobra. Wchodzimy, wchodzimy. I zobaczmy, co jeszcze mamy. Dobra, jak dobrze. Muszę szybko pobiec tak naokoło i wziąć te. Sprawdzić te szafki. No, zabił mnie. Już nie ma sensu po prostu się ratować. I tak bym nie zdążył. Chyba. Dobra, dzień drugi. Ale już trochę mamy zrobionego. Mam nadzieję, że ten, tą broń aktywuję. Zbierze wszystkie części, bo na razie mam tylko jedno. Zbierze wszystkie części i dam radę. Te szafki nie muszę sprawdzać, bo wiem, że tam jest pusto. Ej, ciekawe byłoby, jakby babka by tutaj by wchodziła. Czasami. No, ale byłoby jeszcze trudniej, bo ja zawsze tak bokiem wchodzę. No i, i byłoby niebezpiecznie. Dobra, niczego nie ma.
Tutaj. I dobra. Ciekawe, czy babka mnie znajdzie. Co tutaj? O, dobra. Otworzę to. Jezu, ale laguję. Sorry za lagi, bo taki mam telefon. Będę miał nowy telefon. Ja będę miał nowe konto, ale spróbuję się zalogować na to same konto. O Jezu, what the... Spróbuję się zalogować. Ej, dobra, dobra.
I see you.
Nie, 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 tutaj. Zrobię, wiecie co. Bo to chyba to znacie. Dobra, szybko. Dobra, jest. Czekamy. Papa, babko. Je. Dobra. Mamy trochę wolnego czasu. Więc dla... O Jezu, ale... Dobra, tu niczego nie ma. Jest potrzebne. Dobra, troszeczkę pozwiedzamy. Dobra. Póki babka śpi, mamy szans sprawdzić, co tutaj. No dobra, no to po prostu na marne. Dobra, szybko sprawdzę, co w kiblu, bo dla mnie y, sprawdzić kibel najtrudniejsze, bo wchodzisz tutaj do kibla, a tam y, babka tutaj, wychodzisz, a tu babka tutaj ci. Więc jak najszybciej trzeba. Dobra. Dobra. Wejdę tutaj. Ważniejsze, żeby tego nie... Czy tu coś jest? Nie, żeby tego zrobić tak. Dobra, jest to drugie. Już od razu znalazłem. To. A ty co masz? Dobra, to. Dobra, idę stąd. Jak najszybciej. Teraz muszę czekać, póki babka się ożywi.
Dobra. Jakby co, zastopuję i zaczekam, póki babka wróci. Ej, no bo babka powróciła. Czasami mi się wydaje, jakby była szybsza. I co? I czy ona wie, gdzie ja idę? I co jest? Babko, przestań mnie śledzić. Ale chodzi. Po co ona takie coś? Jak to możliwe, że jak mm, na przykład jak zobaczę, jak włazimy pod łóżko, to ona od razu nas ten zabije. I może się położyć. Kiedy zobaczy, że no, wleźliśmy tam, gdzie wleźliśmy, to jakoś nie. Nie wiem, jak to działa. Dobra, przyjdzie tu. Najważniejsze zbawić ją tu. Dobra, to jest najważniejsze.